Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zapraszam Państwa gorąco na spotkanie z Fortuną popołudniowe. Kochani, w dalszym ciągu jest okropnie na dworzu. Właśnie rozmawiałam z operatorem kamery, że po prostu mamy dość tej zimy, ale Państwo macie wybór. Możecie zostać w domu. Mam nadzieję, że już wszyscy wrócili albo jedzą smaczny obiadek. Proszę zostać przed telewizorem, bawić się z nami. A pierwsza zagadka, z którą mamy dzisiaj do czynienia, to coś białego. Szukamy czegoś, co zawsze jest białe. Dobrze? Jeśli ktoś poda odpowiedź z koperty, wygrywa 100 zł. Proszę Państwa, dobrze, zresztą okej, żeby troszeczkę rozgrzać wszystkich i troszeczkę no, dobrego nastroju wprowadzić, 200 zł. Dobrze, proszę Państwa, zagramy od razu, pomimo tego, że jest to tylko gra na rozgrzewkę, zagramy od razu o większe pieniądze. 200 zł do wygrania, coś białego. Ja myślę, że to jest naprawdę prosta sprawa, prosta kategoria. Myślimy sobie, co może być zawsze białego. Dobrze? Ja czekam na Państwa propozycje. Proszę, zapraszam do roboty, do dzieła. Ruszamy się. Wiem, że humory są coraz gorsze, że śnieg może był fajny 2 miesiące temu, ale już w tym momencie wszyscy mamy dość zimy. Proszę Państwa, proszę zbierać pieniądze i uciekać daleko do ciepłych krajów na wycieczkę, przynajmniej na tydzień, troszeczkę się ogrzać i odpocząć od tych wszystkich ciężkich ubrań, dobrze? Także można to robić w naszym programie. Zresztą chwileczkę, bo mamy pierwszy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Proszę Pani, co może być białego?
Cukier.
Bardzo dobry pomysł, aczkolwiek nie z koperty. Zapisuję na tablicy, chociaż proszę Państwa, mam nadzieję, że tutaj zbyt wielu słów nie będę musiała zapisać. Cukier to nie jest odpowiedź z koperty, ale rzeczywiście jest to coś, co jest zawsze białe. Właściwie prawie zawsze, bo może być też brązowy cukier. Dzień dobry.
3, 5.
Dzień dobry. O nie, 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 nie. Dziękujemy. Czekamy na następny telefon. Ruszamy dalej. Proszę Państwa, działa otwarta linia. Wszystko jest w najlepszym porządku, także mam nadzieję, że za momencik rozwiążemy tę pierwszą zagadkę. Także no, mam nadzieję, że teraz pojawił się cel na zarabianie pieniędzy i będzie pierwszy zwycięzca. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Co pani proponuje białego?
Kolor.
Biały kolor. No nie. Od razu powiem, że nie. Pół tysiąca, proszę Państwa, w tej chwili wędruje do kogo? Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, co to będzie?
To będzie śmietanka.
Nie, nie, nie śmietanka. Zdejmuję kopertę, proszę Państwa. Nie śmietanka. Proszę Państwa, jeśli ktoś nie lubi cukru, albo...
No nie wiem, nie mogę powiedzieć nic więcej, tak? Jeśli ktoś nie lubi cukru. Dzień dobry, witam serdecznie. Halo?
Halo?
Halo, dzień dobry. Jak brzmi...
Dzień dobry.
Masz skończone 18 lat?
Tak.
Dobrze, to proszę o odpowiedź.
Słodzik.
No, proszę Państwa, nie dziwi mnie, że to pani, że na dodatek jeszcze młoda pani. Dokładnie tak, słodzik. Kochani, środek zimy, trochę mało ruchu, trochę więcej kilogramów, słodzik na myśli jest u mnie. Dobrze, wyjeżdżamy z tą tablicą, przynajmniej kawałek. Proszę Państwa, i biegniemy dalej, dobrze? Bardzo proszę, szybciuteńko. Proszę zobaczyć, co w tej chwili mamy na ekranie, dobrze? Kochani, uwaga. Koncentracja. Koncentracja, bo zagadki jest dużo trudniejsze niż to, z czym mieliśmy do czynienia. Proszę Państwa, na tym zdjęciu widzicie motylka. Uwaga, jeżeli ktoś ma dobre oko, to zauważy na tym zdjęciu nie tylko motyla, ale także ludzką twarz. Proszę Państwa, ja wiem, że to brzmi bardzo dziwnie, ale uwierzcie mi, przynajmniej no, ja nie mam powodu, żeby nie wierzyć reżyserowi, bo sama jeszcze tej zagadki nie rozwiązałam. Postaram się za chwileczkę razem z wami się temu przyjrzeć. Gdzieś na tym zdjęciu wmontowana jest graficznie ludzka twarz. Proszę Państwa, dobrze. I zacznijmy w takim razie też od 700 zł przy tej zagadce. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pana, udało się panu już zobaczyć ludzką twarz na tym zdjęciu?
Tak.
Może pan podać współrzędne, gdzie jej szukać?
B5.
Czy to jest dobra odpowiedź? Proszę pana, brawo, brawo, brawo. Rzeczywiście tutaj na skrzydełku motyla, tak jakby z profilu twarz. Brawo! Wygrywa pan 700 zł. Bardzo serdecznie gratuluję, proszę państwa, a my lecimy dalej. Razem z motylkiem. No, teraz coś troszeczkę mniej sympatyczniejszego. Krokodyl. Polecenie to samo. Znajdź ludzką twarz na zdjęciu z krokodylem. Proszę Państwa, ponieważ to jest troszeczkę groźniejsze zwierzę i jak widać jest też dużo więcej szczegółów jakby tutaj na tym zdjęciu. Dobrze, 1000 złotych. 1000 złotych zwierzę zdecydowanie bardziej odstraszające niż motylek, więc żeby Państwa mimo wszystko zatrzymać przed telewizorem, 1000 złotych będzie wynosiła nagroda. Proszę Państwa, pomożemy troszeczkę. Reżyser mówi, że to dobrze, ponieważ ja narzekam, to może spróbuję jakoś pomóc. Ograniczymy ilość kwadratów. Zmniejszymy po prostu, no proszę bardzo, już Państwo wiecie, co zrobimy.
Aha, widzimy w tym momencie mniejszy fragment tego zdjęcia. Proszę Państwa, ale pomagamy ostatni raz w dzisiejszym programie. Chwileczkę, jest telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, gdzie tym razem jest twarz?
Dzień dobry.
Proszę podać odpowiedź.
Twarz była na C3.
Słucham. C3, C3.
Twarz była na C3.
To nie jest dobra odpowiedź. Proszę Państwa, to nie jest dobra odpowiedź. Dobrze, ja proszę jeszcze raz z powrotem o powiększenie tego obrazka. Znaczy, słuchajcie, te współrzędne pozostają takie same, prawda? Także tutaj nie ma się co... To nie jest kwestia tego, że był mniejszy obrazek. Kochani, C3 to nie jest poprawna odpowiedź. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, jaka jest pana propozycja odpowiedzi?
A3.
A3. Co na to komputer? Też nie. Też nie. Dobrze, proszę państwa, niech będzie 1500. Niech będzie 1500 i będziemy czekali do skutku. Czy ktoś z państwa widzi tę twarz w innym miejscu? Dwie złe odpowiedzi. A3, C3. Nie tam. Nie A3, nie C3. Jeżeli no, wydawało ci się, że widzisz tę twarz w tych miejscach, to proszę spróbować poszukać gdzieś indziej. Tak naprawdę to musi być jakieś takie skojarzenie, no bo to jest graficznie gdzieś rzeczywiście jakoś wmontowana ludzka twarz. Może się właśnie dowiemy gdzie. Dzień dobry. Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Proszę pani, jaka jest pani odpowiedź?
B5.
B5. Co na to komputer? Też nie. Też nie. Proszę państwa, kolejny kwadrat, który nam odpadł. Trzy złe odpowiedzi. Nie mogę w to uwierzyć. Słuchajcie, jeśli jest przed telewizorem ktoś, kto widzi tę twarz, proszę, niech już dłużej nie czeka. Ba, niech wygra 1800 zł, tylko niech już zadzwoni i poda swoją odpowiedź, dobrze? Proszę nie czekać, bo naprawdę no tutaj tracimy trochę czas. Ludzie dzwonią, strzelają, no to nie o to chodzi. No, trzymam kciuki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pana. Jaka jest pana propozycja odpowiedzi?
B4.
B4. Proszę państwa, to jest dobra odpowiedź. Brawo! Rzeczywiście tak do góry nogami i brawo! Proszę pana, 1800 zł przy piątej próbie. Gratulacje. Brawo! Brawo, dobrze. To pan zostaje przed telewizorem i pan od motylka, bo proszę państwa, dalej szukamy ludzkiej twarzy.
Fu, rzeczywiście, z każdą kolejną zagadką jest coraz trudniej. Dobrze, niech będzie 2000 złotych. 2000 złotych, proszę Państwa, od razu podnoszę nagrodę, bo przypuszczam, że przez tego krokodyla większość naszych graczy się przepłoszyła. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Gdzie udało się panu wypatrzeć twarz?
4C.
4C, C4, zobaczmy. Brawo, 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 brawo. 2,5 tysiąca. Dziękuję ślicznie. Do widzenia. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia jutro.